Siemano, z tej strony Wicek Gamer. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie wbijać trochę puszek w Brawl Stars. Yy, W ostatnim czasie wbiłem sobie trochę, jak widzicie, wbiłem yy, trzynaście tysięcy siedemdziesiąt cztery puszki. Yy, No, nie było trudno wbić, jest dość łatwo. Yy, No, na pewno będę teraz yy, będę zbierać właśnie skrzynkę. Jak widzicie, mam dziewięć Brawl Boxów, dwa Big Boxy i wbiłem za trzynaście tysięcy Megaboxa. Za trzynaście tysięcy pucharków Megaboxa, ale to sobie zostawimy na jakiś większy opening. To na razie sobie zbieram skrzynki. Dzisiaj w ogóle jest fajne wydarzenie, bo jak gramy i jest ten deszcz tych monet i jak gramy na przykład dostaniemy czterdzieści żetonów, to od razu dostajemy czterdzieści monet, więc fajnie. Ja sobie z tego uzbierałem trochę tych monet. Także co, będziemy to sobie lecieć. Myślę, że Leon na tą mapę będzie ok. Także zagrajmy sobie. Zostawcie pod filmikiem cztery łapeczki i kolejny odcinek. Wla-, na, na spokojnie, cztery łapeczki i kolejny odcinek. Także my sobie lecimy, mamy Cubesa, to Leonem szybko się Cubes wbija. Dobra, tutaj musimy na tą Rosę jednak uważać. Oj, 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 a już myślałem, że mnie będzie podjechać. Myślałem, że już błąd zrobiłem, ale jednak nie, nie podjechała mnie, bo się jednak bała. My sobie poczekamy teraz w krzaku. Yy... No, jak widzicie, tam jest stick. No, on, no ja mam jakiegoś laga, nie wiem czemu. No już teraz nie mam. No i znowu mam jakiegoś laga, nie wiem, o co chodzi. Zawsze mnie te lagi denerwują. Nie wiem, mam jakieś lagi cały czas. No cały czas mam jakieś lagi, coś mi się tu laguje. No mamy jakieś lagi, nie wiem, o co chodzi. No na takich lagach to ja nie będę grać. Yy, także ja na chwilę zrobię cięcie i zaraz się z wami będę widzieć. Yy, także ja już jestem po cięciu, no tutaj przegrałem na plus pięć pucharków. Nie wiem, to była trzecia ranga, coś tam z netem miałem nie tak. No i jak widzicie, no dostaliśmy trzydzieści dwa żetony i właśnie trzydzieści dwie monety, więc naprawdę fajnie. Yy, fajnie, bo te monety jednak się przydadzą na później na ulepszanie postaci, dlatego że zobaczcie, ja już mam kilka postaci na ósmej mocy typu Shelly czy Nita, niedługo będę już ulepszać, Dynamike'a już sobie ulepszyłem, no ale Star Powera jeszcze nie ma, dlatego sobie po prostu zbieram, może co mi się tutaj kliknęło. Dużo razy to mówiłem, ale zapraszam tutaj do mojego klubu, już dwanaście osób jest, gracze Wicka, tutaj macie trzydzieści dziewięć tysięcy pucharków, naprawdę fajnie, że już jest dwanaście osób, także wpadajcie sobie, jak ktoś chce.
A my lecimy. Zagramy jeszcze Leonem, ja sobie muszę na nim trochę, chcę sobie na nim dwudziestą rangę wbić. Mam też zamiar kupić sobie albo y, jasnego Mechabo, albo y, tą Jessie, tą, y, no tą taką czarną, y, ten smoczy rycerz Jessie, tylko że to jest ta za Star Points, nie za gemy. Y, ponieważ wbi-, wbiłem już te siedem tysięcy Star Pointsów, nie jest to może mega dużo, bo dla ju-, jakichś tam youtuberów takich, co, albo dla graczy, którzy naprawdę bardzo dużo grają, to jest bardzo malutko, a dla mnie to jest jednak dużo, bo ja tak z-, y, ja tak tyle Star Pointsów jeszcze nigdy nie miałem. A my lecimy, no tu jest Karl na czwartym i Dynamike tutaj widzę. Także ja pójdę tutaj w krzaki, bo nie wiem, czy mi się opłaci po prostu iść właśnie do Dynamike'a. On mnie ma na dwa strzały, więc byłoby słabo, jakby mnie zabił. No, jest si-, siedem osób jeszcze zostało, tak żebyśmy byli na trzecia, czwarta ranga, będzie okej. On tam właśnie jest Spike i tu jest... Ajajaj, Dynamike. A myślałem, że już mnie zabije, nie? Dobra, uciekamy. Tutaj w krzaku się zregenerujmy, ale się wystraszyłem. Myślałem, że tam nikogo nie ma. Spróbujmy sobie ulta naładować. Znowu mam jakieś lagi, nie wiem, o co chodzi. Yy, no tam jest ten Dynamike chyba. A nie, tu jest teraz Dynamike. Dobra, tam, tam się schował. Poczekajmy tu w jednym krzaku, bo i tak mnie nie widać. Czasami tak robię, że stoję w jednym krzaku. No on mnie widzi, ten Dynamike, wie gdzie ja jestem, dlatego musimy przejść. Rzucił tam ulta gdzieś w kogoś. Pięć osób w ogóle zostało. Coś długo ta trwa roz-, ta rozgrywka, coś długo trwa. Dobra, naładujmy sobie na nim ulta. No ajaj, dobra, chcia-, ju-, już mam ulta, więc wszystko mi jedno, czy go zabiję, czy nie, to i tak mi nic nie da. Chyba zrobię podjazd zaraz pod niego. Nie wiem, Karma ulta. Dobra, lecimy po te cuby. Lecimy po cuby. Ale na ulcie tam zabrałem mu cuby wszystkie. Dobra, trzy osoby w ogóle. Tam jest ktoś. O, to jest ten Spike, ajajaj, ale kurde mnie pojechał. No na drugą, a myślałem, że już to wygram, nie? Kurde. Dobra, jest okej. W ogóle dzisiaj było dwieście darmowych żetonów w sklepie. Jeszcze tam miałem pięćdziesiąt za darmo, jest fajnie. Chyba na te, na te, na kasę po prostu w, w grze. No już dziesiątą skrzynkę wbiliśmy i od, od razu dostaliśmy trochę monet. Także weźmy sobie, może zagrajmy na Brombalu. Dzisiaj trochę tam kilka razy pograłem. Ale raz wyszło, raz nie, bo czasami się dostaje teammateów dobrych, czasami takich, no, którzy nie ogarniają trochę. Także myślę, że Bo będzie dobry na ten tryb, bo, do, bo jest naprawdę fajną postacią.
No lecimy, no nie, zobaczymy.
I am guided by the spirits.
Piszcie w komentarzach, co tam chce, czy chce, chcielibyście jeszcze odcinki z B S a, czy tam czego tam chcecie. Może być yy, Fortnite'a też na pewno będę nagrywać. Yy, ale teraz na razie jeszcze nie nagrywam, ponieważ ja gram na Xboxie i potrzebny mi jest LiveGod. Yy, ale też będzie, też Fortnite będzie, na spokojnie. On nie, on nie wiem po co ja te miny tak, nie, niepotrzebnie, bo i tak, bo i tak strzelili. Dobra, musimy sobie teraz ulta nadać. Jest jeden zero tutaj, bo rzucił miny. O nie! Kurde. Dobra, tam ten, ten El Primo widzę dobrze ogarnia, on jest właśnie dobry. W ogóle El Primo jest bar bardzo dobry na, to, na ten tryb. No i zaraz zginę. sześćset siedemdziesiąt cztery H P miałem przed chwilą. No teraz już się trochę uleczyłem. A, dobra, jest, ale strzelił bramkę ładnie. Myślałem, że ona już nie wejdzie, ale weszła.
The enemy makes our strength.
Także jest wygrana. Fajnie. Dobra, dostaliśmy trochę tutaj kasy, więc nawet fajnie. Yy, no to nie wiem, na Brawlballa czy będziemy jeszcze grali w sumie Mortisem? Nie wiem. A może weźmy sobie Colta, tylko nie na Brawlballa, tylko weźmy sobie w parze. Mam nadzieję, że dostanę jakiegoś, jakiś ogarnięty teammate, bo czasami dostaje się naprawdę fajne, a czasami takich nieogarów, którzy po prostu stoją. No lecimy, no zawsze warto zaryzykować, bo raz się przegrywa, raz się wygrywa. No tutaj właśnie dostałem Bo, który widzę ogarnia na sto procent, na pewno jest jakiś dobry. Także lecimy. Jakiś, nie wiem, Sal nazwał. Salah, tak jak ten piłkarz y, egipski. Tak, oczywiście, że Salah, no. Dobra, ta M Z tutaj już mają pięć, my mamy dwa. No i ja ją mogę jedynie obijać. No nie, no te, teraz jej na pewno tak za bardzo nie będę trafiać, ponieważ no M Z jest jednak dobra. I tam jest Kruk. O, no, do Kruka to ja lepiej nie, nie idę, bo on z ultem, jak będzie miał naładowany, to raczej zginiemy. Dobra, ten Salah dziewięćdziesiąt dziewięć, tam widzę, próbuję sobie nabić ulta, ale mu to zaraz nie wyjdzie, bo zginie. No, no i oczywiście, że zginął. Nie, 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 nie będę używać ulta, zostawię sobie go. W ogóle jest wielkie starcie, dobra, nie, poczekam sobie jeszcze chwilę, jeszcze za chwilę na mojego teammate'a poczekam. Na tego Salaha. Dobra, teraz. Ale zmarnowałem, ajajajajaj. Dobra, musi sobie teraz poradzić. Musi sobie poradzić. Aj, dobra, nie, nie poradził sobie, to był mój błąd. No niestety. Niestety to był mój błąd.
Także ja będę się z wami już żegnać. Także trzymajcie się do kolejnego odcinka albo z Brawl Stars, albo z World of Tanks. Yy, także trzymajcie się, no i cześć.